No i oto mam w ręku kolejnego Blaupunkta. <laughs> A mówię kolejnego, bo przed chwilką odłożyłem, żeby zrobić małą pauzę w naprawie Blaupunkta Bamberg z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego lub siódmego roku z Porsche dziewięć dwa osiem. To jest ten, który trzymam w ręku, jest trochę inny, to jest odbiornik monofoniczny z U K F-em i falami średnimi. Programowalny, oczywiście w sposób mechaniczny. To jest Blaupunkt Muenster. No i teraz przede mną kwestia naprawy, bo podobno nie gra. Jak jest, no to za chwilkę zobaczymy. No cóż, rzeczywiście radio nie gra. Podłączone do zasilania i głośnika nienawistnie milczy. Nie wykazuje oznak życia, poza tym, że świeci się podświetlenie skali, czyli napięcie zasilania dochodzi. No i cóż, podejrzane w pierwszej kolejności są tutaj tranzystory mocy. Zresztą i tak od nich należałoby zacząć diagnostykę, bo są niemalże, nie licząc głośnika, na końcu toru audio. E, tak więc można to sprawdzić w ten sposób, że zmierzę napięcia na tych tranzystorach. Tutaj mamy pełne napięcie zasilania. Natomiast na, to jest kolektor, natomiast na bazie i na emiterze powinna to być mniej więcej połowa. Tutaj mamy, ponieważ taki, taka jest konstrukcja tego układu, no to jest tego rodzaju właśnie kombinacja. Są dwa tranzystory, jeden N P N, drugi P N P. Złączone są emiterami, no i na tych emiterach powinna być mniej więcej połowa napięcia zasilania. Tutaj mamy prawie dwanaście woltów, jedenaście osiem, natomiast na bazie mamy zero, a na emiterze a właściwie jedenaście siedemdziesiąt osiem, czyli niemal pełne napięcie zasilania, co by wskazywało na to, że tranzystory mocy, przynajmniej jeden z nich jest uszkodzony. Ostatecznie sprawdzę to po wyjęciu ich z obudowy, no i wykonaniu pomiarów omomierzem, ewentualnie jeszcze miernikiem takim do sprawdzania przyrządów elektronicznych. Notabene piękne radio, bardzo ładnej, z bardzo ładną drewnianą płytą czołową, w dobrym stanie, ładnie wyglądające chromy. Warto je naprawić rzeczywiście. Jest to ozdobą radia, samochodu, z całą pewnością. Dodam jeszcze, że radio pochodzi Najprawdopodobniej z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego. A przed chwilką odłożyłem na chwilę inne radio z roku siedemdziesiątego szóstego albo siódmego. Tamte akurat stereofoniczne, dużo bardziej rozbudowane, dwuczęściowe, dedykowane do samochodów Porsche. Ale cóż, no są pewne podobieństwa. Jest dokładnie taki sam układ dyskryminatora F M. Zapewne, zresztą ze schematu to też wynika, ale nawet to samo wykonanie. Jest, są podobne komponenty użyte, podobne tranzystory, podobne inne ukł-, inne elementy. Tak więc ta konsekwencja w konstrukcji, a pewnie oprócz takiego uzasadnienia czysto ekonomicznego, ma też ten fajny skutek, że części zamienne są powtarzalne. Przynajmniej były w tamtym czasie. Z drugiej strony radio wygląda w ten sposób. Tutaj widać właśnie w pełnej krasie ten mechaniczny programator. Pomimo upływu lat wszystko chodzi płynnie i bez żadnych zacięć. Płytka w dobrym stanie, a może wymaga lekkiego oczyszczenia, ale to normalne po wielu latach. Tak samo jak i tutaj z góry to widać. Do zobaczenia wkrótce po wymianie tranzystorów. Piękny Muenster, Blaupunkt Muenster zdemontowany. Wyjąłem z niego wzmacniacz mocy, moduł wzmacniacza mocy, po to, żeby mieć nieco łatwiejszy dostęp do tranzystorów mocy właśnie, czyli tych elementów, które tutaj widzicie. To są tranzystory A D sto pięćdziesiąt sześć, A D sto pięćdziesiąt siedem, para komplementarna, jeden N P N, drugi P N P. No i to już z pomiaru napięć wynikało, a zostało potwierdzone przez po prostu pomiar omomierzem, że tranzystory te są niestety uszkodzone. Oba. A więc trzeba je wymienić. No i tu zaczynają się lekkie schody, dlatego że coraz mniejsza dostępność jest tych tranzystorów. Myślę tutaj generalnie o tranzystorach germanowych. Niedawno czekałem dosyć długo na tranzystor A F sto sześć, to jest tranzystor wielkiej częstotliwości. Dosyć długo, jak mówię, czekałem na niego, w końcu kupiłem jakiś tam zastępczy, zresztą rosyjski. Natomiast, natomiast zauważam, że coraz mniejsza oferta tranzystorów germanowych mocy i coraz droższe one się stają. Tutaj odpowiednikiem tych A D sto pięćdziesiąt sześć, sto pięćdziesiąt siedem są tranzystory dość powszechnie stosowane w urządzeniach również w Polsce, czyli A D sto sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt dwa. I to są tranzystory, które mogliście spotkać na przykład we wczesnych wersjach Safari albo w magnetofonach typu Z K sto czterdzieści T szpulowych, no, dawne czasy. O ile magnetofony, no to powiedzmy nie jest zbyt popularny w tej chwili sprzęt, o tyle jeszcze Safari Dla miłośników klasyków są dość ważnym pewnie elementem wyposażenia polonezów, dużych Fiatów czy, czy innych syren. No i oni muszą liczyć się z tym, że w przypadku awarii, o co nie trudno, będzie coraz trudniej z nabyciem tranzystorów tego rodzaju albo ich odpowiedników. No i też one stają się powoli coraz droższe. Udało się kupić to, znalazłem w zasadzie w dwóch sklepach, z których jeden okazał się jakimś dziwnym miejscem, gdzie zamawia się poprzez, nie wiem, maila. Ta pandemia pewnie ludziom już całkowicie w głowach poprzewracała, bo jakoś tak to dziwnie wygląda, jeśli chodzi o zamówienia. Nie jest to jedyny przypadek, dlatego o tym mówię, że jakaś komunikacja poprzez maila, przez telefon, jakieś takie tego typu rzeczy. Może nie ma ich zbyt wiele, ale coraz częściej chyba się zdarzają. No nieważne, to temat poboczny. W końcu, koniec końców udało się znaleźć miejsce, gdzie zamienniki były dostępne i zostały zamówione. Tak jak mówiłem, są coraz droższe, więc jeżeli jesteś, drogi kolego, droga koleżanko, użytkownikiem Radia Safari wczesnej wersji, to licz się z tym, że jeżeli tranzystory te padną, to koszt może być wysoki i czas oczekiwania również niekrótki. No ale bądźmy dobrej myśli. Radio pewnie po wymianie tranzystorów zobaczymy, co dalej, czy wszystko jest sprawne. Nic nie wskazuje na to, żeby było inaczej, no ale koniec końców to się właśnie okaże po uruchomieniu końcówki mocy, kiedy radio już da z siebie głos. Jesteśmy w trakcie działań z Blaupunktem Muenster. Wymieniłem już w nim tranzystory mocy. Są zainstalowane A D sto sześćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt jeden. Radio gra, ale gra krótko. Po prostu przestaje odtwarzać. Stopniowo zanika dźwięk. W związku z tym bezpiecznym ruchem jest wyłączenie radia, żeby tranzystory nam nie padły znowu. Jaka jest przyczyna? Pierwszą znalezioną to jest ten tutaj kondensator elektrolityczny. No, ma już swoje lata. Radio jest z początków chyba lat siedemdziesiątych, jeśli dobrze pamiętam, z poprzedniego krótkiego fragmentu filmu, gdzie o tym mówiłem. No więc jest szansa, że ten kondensator stracił parametry. To jest kondensator elektrolityczny tysiąc mikro na dziesięć voltów. Ja użyję takiego prostego przyrządu do sprawdzenia, jakie są jego parametry podstawowe. W tym celu muszę go rozładować, dlatego zwieram końcówki. No i włożę go tutaj do zacisków.
I włączę test. Mam nadzieję, że dobrze będzie widać. Właśnie do tego używam tego przyrządu, bo ma duży wyświetlacz. zero przecinek osiemnaście ohma. Rezystor, czyli nasz kondensator został zdiagnozowany przez ten przyrząd jako rezystor. Prawdopodobnie nie ma w ogóle pojemności, natomiast wykazuje się rezystancją i to niedużą, zero przecinek osiemnaście ohmów, ohma. Co to oznacza? No to oznacza, że składowa stała z emiterów tych tranzystorów nie jest filtrowana i przedostaje się bezpośrednio do głośnika. W tej sytuacji nic dziwnego, że tranzystory mocy po prostu ulegają uszkodzeniu. Przy okazji, skoro znalazłem już ten kondensator, który jest no, w takim stanie słabym, to wymienię też pozostałe, które tutaj są elektrolityczne. Tu jest taki dwa tysiące dwieście mikro, ja już go wcześniej sprawdziłem. On z kolei ma większą pojemność niż ta nominalna, ponad dwa tysiące pięćset mikrofaradów i dosyć dużą oporność E S R, <clears throat> rezystancję E S R, więc po prostu bez sentymentu zostanie wymieniony. Podobnie zrobię, tutaj jest jeszcze jeden delikwent czterysta siedemdziesiąt mikro, tego jeszcze nie mierzyłem, po prostu go wymienię na nowy. Nie ma co się tutaj zastanawiać, bo one po prostu już straciły swoje parametry i mogą powodować kolejne kłopoty z radiem. Nasz Muenster już gra. Kondensatory elektrolityczne wymienione, wszystkie trzy miały, no dwa, ten jeden był, jak widzieliście, uszkodzony i pracował jak rezystor. Te dwa miały bardzo podwyższone z kolei pojemności. W związku z tym na wszelki wypadek również je wymieniłem. No i cóż, radio działa, było jeszcze kilka tutaj drobnych poprawek w lutowaniu, trochę przerywał potencjometr, już to jest zrobione. No na średnich, jak słyszycie, bez zmian, na zachodzie bez zmian. W tym wypadku to nie wiem, czy na zachodzie, ale w każdym razie jeśli chodzi o średnie, to jest martwy zakres. Natomiast U K F zaprogramowany uprzednio, no, jak widać, świetnie działa. Mamy tutaj taki bardzo fajny wskaźnik, który pokazuje nam, na którym, który klawisz akurat jest uruchomiony, klawisz programatora. No i oczywiście ta nieśmiertelna niebieska kropka, czyli logo firmy Blaupunkt. W jednym z odcinków o tym opowiadałem, ale może powtórzę, skąd ona się w ogóle wzięła i dlaczego ta nazwa. Otóż yy, yy, firma yy, wcześniej nazywała się inaczej.
No i właśnie jak? To jest zagadka. Jak się nazywała wcześniej firma Blaupunkt? Otóż początkowo firma, późniejsza firma Blaupunkt nosiła nazwę Ideal Radiotelefon und Apparatenfabrik. Została założona niedaleko Berlina w miejscowości Bollersdorf i nosiła tę nazwę aż do roku mniej więcej tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego. Dlaczego zmieniono nazwę? Otóż w trakcie produkcji, a trzeba pamiętać, że ta firma od początku produkowała odbiorniki kryształkowe i słuchawki do nich, na początku swojego istnienia w każdym razie. No i w trakcie kontroli jakości egzemplarze o najlepszych parametrach były oznaczane przez tych kontrolerów niebieską kropką, czyli Blaupunkt po niemiecku. W związku z tym, że po jakimś czasie klienci, którzy przychodzili do sklepu i dopytywali o słuchawki albo odbiorniki z niebieską kropką, bo to dla nich był pewien synonim jakości, no to po prostu nazwa ta przylgnęła i stała się później logiem i, i, i nazwą firmy znanej już teraz szeroko jako, jako Blaupunkt. Zresztą tutaj taka ciekawostka, Blaupunkt na swojej stronie podaje, że w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim wytworzył, wypuścił na rynek pierwsze radio Blaupunkt na świecie, samochodowe. Samochodowe, pier-, pierwsze samochodowe radio Blaupunkt na świecie. No to trochę tak, jak ja bym napisał, że w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim Borkowski Radia wypuścił pierwsze na świecie radio Borkowski Radia. Generalnie nie wierzcie w to, że to oni byli pierwsi, bo pierwszym radiem, prawdziwym radiem samochodowym, które powstało i które zostało praktycznie wykorzystane, była Motorola. Właśnie od nazwy tego radia wzięła się później nazwa całego, całej korporacji Motorola. Wracając do naszego, do naszego odbiornika Muenster, ja doszukałem się piętnastu odmian tego odbiornika w ciągu całego okresu, kiedy był on produkowany pod tą nazwą. W tym były również europejskie wersje, a tutaj zwróćcie uwagę, jest to wersja z, z skalą na U K F-ie do stu czterech megaherców, z takim zakresem częstotliwości. No i te radia y, były produkowane chyba od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego, więc jest szansa, że nasz egzemplarz pochodzi właśnie z tego, z tego okresu. Wiele na to wskazuje w każdym razie. Również od strony takiej, bym powiedział, konstrukcyjnej zastosowanych elementów. Wracając jeszcze do tego konkretnego elementu, radio w tej chwili gra już bezbłędnie, można powiedzieć.
Poprawił się nam tutaj parametr pod tytułem pobór prądu z zasilacza. W tej chwili to jest sto pięćdziesiąt miliamperów. Wcześniej po nawet powyżej jednego ampera, no co było niedziwne, skoro, skoro, nie wiem, czy to będzie widać tutaj na obrazku, ale skoro ten kondensator, którego zadaniem była filtracja składowej stałej, jej nie filtrował, tylko stanowił dla niej praktycznie zwarcie. Obwód zamykał się przez głośnik, no i stąd też duży pobór prądu, no i stąd też uszkodzenie kondensatorów mocy po prostu.
A co w morsowaniu jest naj... Nastrój po, ponieważ po morsowaniu
Fajnie gra, ma bardzo ładną czułość,
poprawa nastroju.
ciekawe brzmienie, pięć watów mocy, tak to kiedyś wyglądało. Cudnie, wrócił do życia, wrócił do życia, a niebawem wróci też do samochodu. No i teraz widać naszego Blaupunkta w całej okazałości, z piękną płytą czołową, drewnianą, wyczyszczony, zamknięty i grający, co najważniejsze. Fajnie, że będzie mógł wrócić do swojego auta i być ozdobą deski rozdzielczej.
Bruksela.
To był serwis Trójki. Więcej informacji na portalu polskieradio dwadzieścia cztery kropka p l.